Oto wyczekiwany przez wielu moment. Miejski Zarząd Dróg i Komunikacji rozpoczął procedurę przetargową na przebudowę wiaduktu u zbiegu ulic Żeromskiego i Lubelskiej. Według zapewnień wiceprezydenta Mateusza Tyczyńskiego, mimo braku przystanku kolejowego przy wiadukcie, miasto będzie w stanie bez problemu przetransportować potencjalnych pasażerów lotniska z dworca Radom Główny. Lotnisko Warszawa-Radom ma ruszyć na wiosnę przyszłego roku i już wtedy należy spodziewać się pierwszych pasażerów.
Rozpoczynamy procedurę wyłonienia wykonawcy budowy tak naprawdę zupełnie nowego wiaduktu, bo to, co mamy za plecami, zniknie. Pojawi się tutaj trzysta metrów długi nowy wiadukt, ponad trzydzieści metrów szeroki. Obiekt, który ma obsłużyć zarówno mieszkańców Radomia, jak i pasażerów, którzy na radomskie lotnisko przylecą, czy też będą chcieli z niego odlecieć.
Miasto będzie czekać na ofertę od wykonawców do początku sierpnia, a spodziewane rozstrzygnięcie nie wydarzy się wcześniej niż pod koniec roku. Nie usłyszeliśmy również, ile ostatecznie inwestycja będzie kosztować.
Weszliśmy już w, w etap, gdy, gdy przetarg się toczy, więc chcielibyśmy o pieniądzach troszkę mniej. Otworzymy oferty, poinformujemy niezwłocznie o tym, jakie, w jakiej wysokości one są. Natomiast tak jak mówię, rynek jest absolutnie nieprzewidywalny, więc to, co dzisiaj wydaje się tanie, za dwa miesiące może być drogie. To, co dzisiaj wydaje się drogie, za dwa miesiące może okazać się tanie.
Od podpisania umowy wykonawca będzie miał dwadzieścia cztery miesiące na to, aby nowy wiadukt powstał.